Cześć, to jest trzydzieste czwarte zadanie z serii, a dzisiaj omówimy sobie pojęcie notacji wykładniczej i zrobimy sobie jedno zadanie związane z tym tematem. Ok, a zadanie jest następujące. W Polsce żyje około trzy i osiem dziesiątych razy dziesięć do potęgi siódmej mieszkańców. Na Litwie mieszka około dwa i osiem dziesiątych razy dziesięć do potęgi szóstej mieszkańców. Ile ludzi mieszka w obu tych krajach? Zapisz wynik w notacji wykładniczej. Przejdźmy do rozwiązania tego zadania. Ok, zaczynajmy. To zadanie przedstawię Ci na dwa sposoby. Ogólnie notacja wykładnicza służy do przedstawiania liczb w postaci mnożenia e, jakiegoś ułamka, tak, dziesiętnego, który jest równy jedności lub większy, ale jest mniejszy niż dziesięć, razy potęga dziesiątki, tak, dziesięć do jakiejś potęgi, tak, gdzie e, ta potęga, tak, w wykładniku mamy jakąś liczbę całkowitą, tak? I służy to najczęściej do uproszczonego przedstawienia jakichś skrajnie dużych lub skrajnie małych liczb, tak? Czyli jeżeli chcemy jakieś pokazać wielkie odległości, czy wielkie liczby, na przykład w kosmosie i tak dalej, jakieś dane, czy też jakieś mikro wielkości, tak, budowa atomu, czy budowa jakichś cząstek małych, tak, to wygodniej jest zamiast pisać na przykład zero przecinek zero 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 zero, czy też jakieś wielkie miliardy, to warto je, że tak powiem, przedstawiać w takim skróconym zapisie, tak, wygodnym do zanotowania, tak, czyli jeżeli tutaj mamy dane, tak, Polska, Litwa, czyli Polska ma trzy i osiem dziesiątych razy dziesięć do potęgi siódmej, no to to oznacza trzy przecinek osiem, tak, razy dziesięć do potęgi siódmej, no to jest dziesięć milionów, tak, czyli odczytujemy trzydzieści osiem milionów, tak. Litwa dwa i osiem dziesiątych razy dziesięć do potęgi szóstej, dziesięć do potęgi szóstej to jest milion, tak, czyli dwa przecinek osiem razy milion, czyli dwa miliony osiemset tysięcy mieszkańców, tak, tak to odczytujemy z tego zapisu. No nie, i naszym zadaniem tak jest zsumowanie tych, tej liczby mieszkańców, odpowiedzenie sobie na pytanie, ile jest łącznie mieszkańców w obu tych krajach i nadal zapisanie to w tej notacji wykładniczej, tak? I problemem tutaj w tym zadaniu jest to, że tutaj jest różny rząd wielkości, tak? Bo tutaj ta notacja mnoży nam tak jakby ten ułamek razy dziesięć milionów, tak? A w przypadku Litwy razy milion, tak? Czyli tutaj mamy rząd wielkości dziesięć mil-, dziesiątki milionów, tak? A tutaj mamy rząd wielkości miliony, tak? Jak to teraz sumować w ramach pierwszego sposobu? Ok, w ramach pierwszego sposobu do zsumowania tego przykładu posłużymy się metodą wyciągnięcia przed nawias pewnej potęgi dziesiątki, tak? I widzimy tak, że tutaj mamy dziesięć do potęgi szóstej, a tutaj mamy dziesięć do potęgi siódmej, tak? Czyli te dziesięć do potęgi siódmej możemy zapisać jako dziesięć do potęgi szóstej razy dziesięć, tak? I potem wyciągnąć dziesięć do potęgi szóstej przed nawias i po kolei sobie skalkulować. No to zróbmy tak. Czyli w tym pierwszym przypadku możemy to przekształcić wyrażenie, tak?
trzy i osiem dziesiątych razy dziesięć razy dziesięć do potęgi szóstej, tak? Tutaj przy tej dziesiątce w domyśle jest potęga pierwsza, tak? jeden plus sześć, te wykładniki się sumują do siedmiu, tak? Czyli jest to prawidłowo rozbite, tak? Na mnożenie dodać dwa przecinek osiem razy dziesięć do potęgi szóstej, tak? I teraz wyciągamy przed nawias dziesięć do potęgi szóstej i dziesięć do potęgi szóstej, tak? I w drugim kroku robimy rzecz następującą. Przed nawiasem dziesięć do potęgi szóstej razy i w nawiasie, tak? Czyli z, tej pier- z tego pierwszego składnika tej sumy zostanie nam trzy przecinek osiem razy dziesięć, tak? Dodać dwa przecinek osiem. Dobrze. I tak, dalej będzie następująco. dziesięć do potęgi szóstej razy w nawiasie będzie tak, trzy i osiem dziesiątych razy dziesięć, no to będzie trzydzieści osiem, dodać dwa przecinek osiem, tak? I to się równa, to się równa. Ok, czyli tutaj w nawiasie dodajemy do siebie te składniki, tak? Czyli a dziesięć do potęgi szóstej przepisujemy, czyli mamy dziesięć do potęgi szóstej razy czterdzieści przecinek osiem, tak? Ok, już mamy bardzo zbliżony zapis do notacji wykładniczej, tak? Różni się jedynie tym, że ta liczba, która mnoży się przez tą potęgę dziesiątki, tak? Musi być z przedziału równa jeden lub większa, mniejsza niż dziesięć, tak? Tutaj mamy czterdzieści osiem dziesiątych, tak? Czyli e, ta liczba nie spełnia tutaj tego przedziału, tak? Ok, dokonamy następującego przekształcenia. E, tutaj tą liczbę przekształcimy jako mnożenie razy dziesięć, tak? I potem tą dziesiątkę z tego mnożenia, tak, przemnożymy z tą potęgą, tak? Czyli możemy to zapisać tak, dziesięć do potęgi szóstej razy i czterdzieści osiem dziesiątych możemy zapisać w postaci dziesięć razy cztery i osiem setnych, tak? I teraz przemnażamy ze sobą dziesięć do potęgi szóstej razy dziesięć w następnym kroku, tak? I mamy dziesięć do potęgi siódmej razy cztery i osiem setnych, tak? I możemy to zapisać po prostu w odpowiedniej kolejności, czyli cztery przecinek osiem setnych razy dziesięć do potęgi siódmej, tak? Czyli od razu możemy zapisać tak, że razem liczba mieszkańców w obu tych krajach zapisana w postaci notacji wykładniczej wynosi cztery i osiem setnych razy dziesięć do potęgi siódmej, co możemy odczytać jako czterdzieści milionów i osiemset tysięcy. Ok, a teraz przejdźmy do drugiego sposobu.
Ok, i w ramach sposobu drugiego patrzymy w sposób następujący. Widzimy tak, trzy i osiem dziesiątych razy dziesięć do potęgi siódmej dodać dwa i osiem dziesiątych razy dziesięć do potęgi szóstej, tak? I myślimy sobie, że dobrze by było, żeby w obu tych składnikach mnożenie było razy dziesięć do tej samej potęgi, tak? Bo wtedy, jeżeli tutaj mielibyśmy dziesięć do tej samej potęgi, co tutaj, to wystarczyłoby dodać o te współczynniki razy ta potęga, tak? I to byłby wynik, tak? Czyli w konsekwencji możemy przekształcić ten składnik, gdzie mamy mniejszą potęgę dziesiątki, tak? W taki sposób, żeby zapisać to w formie z potęgą siódmą, tak? Dziesiątki, taką jaka jest w pierwszym składniku i po prostu dodać na zasadzie sumowania tych współczynników przy dziesięć do potęgi siódmej, tak? No dobrze, no to tak, trzy przecinek osiem razy dziesięć do potęgi siódmej przepisujemy. I teraz tak, jak możemy to przekształcić? No dobra, no to pożądana przez nas sytuacja to jest wtedy, kiedy będziemy mieli tutaj tą liczbę razy dziesięć do potęgi siódmej, tak? A żeby pomnożyć z dziesięć do potęgi szóstej do dziesięć do potęgi siódmej, no to mnożyliśmy razy dziesięć, tak? Czyli dziesięć do potęgi szóstej razy dziesięć to się równa dziesięć do potęgi siódmej, tak? No ale żeby móc postawić ten znak równości, tak? No to musimy z drugiej strony tak jakby podzielić przez dziesięć, tak? Albo pomnożyć razy jedna dziesiąta, tak? Razy ułamek jedna dziesiąta, a więc tutaj wstawiam jedna dziesiąta razy, tak? I wtedy mamy tak, tutaj pomnożyliśmy razy dziesięć, a tutaj dzielimy przez dziesięć, tak? Czyli nam się to wszystko bilansuje, czyli to jest po prostu inny zapis tej samej wartości tego drugiego składnika, tak? No dobrze. I teraz tak, musimy to uporządkować i zapisać w postaci notacji wykładniczej tej drugi składnik i potem zsumować, tak? Czyli mamy następujący krok teraz. Pierwszy tutaj składnik tego dodawania przepisujemy. Dodać. I teraz tak, tutaj ten ułamek to możemy przemnożyć w następujący sposób, że mamy dwa przecinek osiem w liczniku i dziesięć w mianowniku razy dziesięć do potęgi siódmej, tak? I zobacz, tutaj mamy dwa przecinek osiem przez dziesięć, tak? Pamiętamy o tej zasadzie, że kreska ułamkowa jest tożsama ze znakiem dzielenia, czyli to wyrażenie tutaj, no to jest po prostu dwa przecinek osiem podzielić na dziesięć, tak? A dwa przecinek osiem podzielić na dziesięć, no to tak mamy dwa przecinek osiem podzielić na dziesięć, no to zgodnie z zasadą, jak działamy na ułamkach dziesiętnych, jak na przykład dzielimy, wystarczy, że przesuniemy przecinek o jedno miejsce, tak, bo mamy jedno zero w dzielniku, tak, czyli wyjdzie nam dwadzieścia osiem setnych, tak? No dobrze, czyli będziemy mieli następująco. Tutaj pierwszy składnik przepisujemy, Dodać. Tutaj nam ten ułamek przekształci się do dwudziestu ośmiu setnych, tak? Czyli mamy dwadzieścia osiem setnych razy dziesięć do potęgi siódmej, tak? No i dotarliśmy do tego pożądanego przez nas momentu, gdzie mamy tutaj dodawanie dwóch mnożeń, tak? I w obu przypadkach mnożymy jakąś liczbę, tak? Razy dziesięć do potęgi siódmej, tak? Tutaj i tutaj, tak? Przez tą samą liczbę, czyli żeby po prostu jakby dodać to do siebie, to wystarczy, że dodamy tutaj ten czynnik i ten czynnik i pomnożymy razy dziesięć do potęgi siódmej, tak? Czyli, czyli na przykład jakbyśmy mieli na przykład abstrakcyjnie patrząc trzy i osiem dziesiątych x dodać dwadzieścia osiem setnych x, tak? No to też byśmy dodawali do siebie te trzy przecinek osiem dodać zero przecinek dwadzieścia osiem, czyli wyjdzie nam to w następujący sposób. trzy i osiem dziesiątych dodać dwadzieścia osiem setnych razy dziesięć do potęgi siódmej, tak? Czyli wyjdzie nam trzy i osiem dziesiątych dodać dwadzieścia osiem setnych, tak? To wychodzi nam cztery i osiem setnych razy dziesięć do potęgi siódmej, tak? Czyli widzimy, że drugim sposobem wyszedł nam dokładnie taki sam wynik jak pierwszym sposobem. Oczywiście te dwa sposoby aż tak za wiele się nie różnią od siebie, tak? Ale wskazuje, że też są tutaj różne możliwości dojścia, dodawania i dojścia do prawidłowego wyniku, tak? Ok, dzięki za dzisiejszy odcinek i zapraszam Cię od razu do kolejnego. Powodzenia w nauce, cześć!